Witajcie kochani! Dziś łączymy się w wyjątkowej energii pełni w Strzelcu. Znaku, który pyta nas o prawdę, wolność i kierunek, w którym naprawdę chcemy podążać. Także zakasamy rękawy. <laughs> Ta pełnia domyka pewien cykl. Ale zanim coś się zakończy, najpierw coś musi zostać uświadomione. I właśnie dziś chcę zaprosić Was do takiego wspólnego wglądu, do zobaczenia, co nasza zbiorowa świadomość ma nam do przekazania, na czym stoimy i co możemy odpuścić, żeby wreszcie zacząć oddychać z lekkością. Z tej strony Konstancja Kostia Kowalska, a to jest odczyt energetyczny na pełnię księżyca w Strzelcu. Więc usiądź wygodnie, zrób przestrzeń tylko i wyłącznie dla siebie. Zapal świeczkę, weź głęboki oddech, bądź w kontakcie ze sobą, z tą energią, z tym przekazem. To nie musi być analiza. To może być po prostu czucie. No to zaczynamy. Pierwsze pytanie, jakie się pojawiło, to jaki jest główny temat? Jaki główny temat domyka się w energii zbiorowej w czasie tej pełni? Czego jako kolektyw mamy już dość? Jaki cykl się kończy? To, co się pokazało w odczycie, to że łagodny przepływ został zablokowany, przez co wa- najważniejsze przełomy w życiu nie zostały dostrzeżone. Co to znaczy? To znaczy, że czasem wywieramy zbyt dużo presji, żeby coś się zadziało już teraz, w tej chwili. Dlatego możesz mieć wrażenie, jakby wszystko stanęło w pozornej ciszy. Niektórzy chcieli wręcz zapaść się pod ziemię, żeby odciąć od siebie wszelkie zewnętrzne bodźce. U niektórych polały się łzy, inni krzyczeli w niebogłosy, jeszcze inni się śmiali. Pojawiały się też oczekiwania. I wylały się oczekiwania. Wynikało to przede wszystkim z obawy, że pragnienia nie zostaną spełnione i zaspokojone. Sytuacja zaczęła rozwijać się zbyt szybko i niektórzy pogonili za starymi, utartymi schematami, zamiast otworzyć się i stworzyć dla siebie nową, indywidualną ścieżkę, taką, w której mogą kroczyć w blaskach.
I tutaj mam takie przypomnienie, że kiedy poddasz się temu łagodnemu przepływowi, odkryjesz, że nagle pojawiają się rozwiązania, których wcześniej szukałeś. Nie musisz przechodzić przez zakręty życiowe, by mieć z życia frajdę. Nie musisz być przyciskany do muru, żeby zdecydować, że nie chcesz już żyć po staremu, że chcesz coś nowego, coś z lekkością. Więc jaki jest przekaz? Puść to, czego się trzymałeś i pozwól sobie popłynąć z nurtem. Twoje serce będzie cię prowadzić. Także słuchaj go uważnie. Kolejne pytanie, jakie zadałam w przestrzeń. Jakie przekonanie lub wzorzec energetyczny najczęściej pokazuje się do uwolnienia? Emocje w ostatnim czasie sięgnęły zenitu i świat stanął na głowie. Jednocześnie nastąpiło zamrożenie, które dopiero teraz zaczyna powoli puszczać. Mogłeś być niezdolny do pewnych działań, bo opierałeś się temu, co cię czeka. Możesz poczuć się wyczerpany, ale to jest właśnie czas, kiedy możesz zostawić za sobą to, co zabierało zbyt mocno twoją uwagę. Czasem zastój może być korzystny, bo to jest tak, jakbyś w tym momencie czekał na postoju, na przystanku, gdzie wiesz, że twój autobus czy twoja taksówka zaraz przyjedzie. Obierz nowy kierunek. Niech twoje reakcje będą inne niż kiedyś. Zobacz, jak działałeś kiedyś i zredukuj to, co sprawiało, że czułeś się ciężko lub tak się czuli inni przy tobie. Pozwól sobie na więcej lekkości i daj też innym żyć ich własnym życiem. Kolejne pytanie. Jaki cień pokazuje się teraz do objęcia i transformacji? Krótko? Za dużo chaosu, za mało skupienia. Skupienia na tym, co ważne dla siebie samego i siebie nawzajem w relacji z innymi. Z drugiej strony, niekiedy skupiasz się za bardzo na jednej rzeczy, jednym sposobie, jednym wyniku, jednym oczekiwaniu tak intensywnie, że pojawia się ryzyko, iż stracisz możliwość doświadczenia tego, czego naprawdę pragniesz. Możesz się tak zafiksować, że stracisz z oczu to, co jest naprawdę twoje i co będzie służyć twojemu najwyższemu dobru.
Daj odpocząć oczom i uwolnij napięcia. Dzięki temu, że dasz przestrzeń dla siebie, by poczuć siebie w pełni, wtedy zdasz sobie sprawę, jak bardzo jesteś kochany i wspierany przez innych, przez siebie i przez wszechświat. Miłość, sukces i możliwości już na ciebie czekają. Wystarczy, że pozwolisz sobie na ich przyjęcie w zgodzie ze sobą. Jakie emocje dominują w polu? Hmm. Ostatnie sytuacje przyniosły coś w postaci wewnętrznej mądrości. Tylko ta mądrość mogła się objawiać na różne sposoby. Mogła tam być, to być mądrość na zasadzie osiedlowego monitoringu, o którym pisałam, iż czasem za bardzo mogłeś wtryniać się w czyjeś życie, ale mogła to być też ta wewnętrzna mądrość, która przyszła w momencie, kiedy pojawiły się trudne sytuacje w twoim życiu. Masz okazję zmienić diametralnie swoje życie, a jedyne, co masz zrobić, to masz być w pełni zdecydowany i pewny siebie. Wszyscy mówią, że bez ciężkiej pracy nie ma kołaczy. Bez ciężkiej pracy. A co gdybyś robił to, co kochasz i to, co przynosi ci radość? Bo właśnie taki jest przekaz tej pełni, że kiedy będziesz robić to, co kochasz i to, co przynosi ci radość, z łatwością osiągniesz to, co zamierzasz. Sposób, w jaki przeżywasz tak zwane porażki i sukces, kształtuje twoją drogę życiową i twoje przeznaczenie. Bądź wierny sobie i swoim zasadom i przy tym bądź w pokorze. Jakie energie wspierają nas w tym czasie? Hmm. Racja zawsze jest po dwóch stronach, a prawda jest jedna. Podłożem wszystkiego jest miłość. Opowiem trochę o wczorajszym spotkaniu. To jest taki fragment z konsultacji, jaką odbyłam z kobietą, która między innymi uważała, że źle wychowała dzieci, że spieprzyła. Od słowa do słowa powiedziałam jej, żeby zamknęła oczy i postawiła swoje dzieci przed sobą.
Najpierw spojrzała na nie z pozycji człowieka. Powiedziała, że są to wspaniałe i dorosłe istoty. A co się pokazało z pozycji duszy? Że to, co się zadziało, to były lekcje do przepracowania. Że właśnie tak każdy z nich sobie wybrał. I ta kobieta sama przyznała, że najważniejsze lekcje, jakie sobie przekazywali, to bezwarunkowa miłość, to kochać i być kochanym, to wiedzieć, jak stawiać granice i jak żyć pełnią siebie. Bo wiesz co? Łatwo jest pokochać kogoś w blasku, w jego blasku. Jednak wyzwaniem jest pokochać go wtedy, kiedy przechodzi przez swoje najtrudniejsze lekcje i przez swoje i nie swoje cienie. A miłość bezwarunkowa to właśnie kochać bez oczekiwań, co nie znaczy, że nie masz stawiać granic. To, co teraz ważne, to komunikacja z poziomu prawdy, prawdy serca, tego, jakie emocje tobą kierują, tego, jak się czujesz, tego, czego potrzebujesz. Nie z pozycji chcieństwa, ale z pozycji istoty, która wie, czego jest warta. Niech to się odbywa w lekkości i otwartości na siebie i drugą istotę. Bez walki, bez presji, z klasą. Jaki kierunek wskazuje teraz nasza dusza? Nazwijmy to duszą zbiorową. Ku czemu zaprasza nas ta pełnia? Hmm. Miłość. Po prostu miłość. Przypomnienie sobie o miłości bezwarunkowej do siebie i do każdej innej istoty. Porzuć osądy i zobacz skarb, który masz przed sobą. Może odkryjesz, że to, co sprawiło ci ból, jest w rzeczywistości pięknym darem. Możliwe też, że to, co się zadziało, jest właśnie tym, czego potrzebowałeś, aby zwrócić się do siebie i uwolnić od wszystkich starych wzorców, które już dawno przestały ci służyć. A jak najlepiej skorzystać z energii tej pełni? Hmm.
Zadbaj o swoje dobre samopoczucie. To jest Twoim błogosławieństwem, bo przestrzeń, którą tworzysz dla siebie, jest jak nieskończone źródło dobrobytu, które kiedy dajesz sobie, możesz też przekazać światu. Bo kiedy Ty świecisz, wtedy nie zawsze musisz używać słów, by być odpowiednio zrozumianym. Kiedy tkwisz w chaosie, ktoś nie jest w stanie cię dostrzec, nie jest w stanie dostrzec twoich prawdziwych intencji. Dlatego dawaj sobie takie momenty, krótsze i dłuższe, by zadbać o siebie i pielęgnować swoje ciało i duszę. Mogłeś biec przez życie tak szybko, że zapomniałeś zadbać w tym wszystkim o siebie. A Salomon z pustego nie naleje. Pewne historie w twoim życiu wymagają zauważenia. Szanuj siebie i innych, a wtedy zaczną dziać się cuda. Wyciągnęłam jedną kartę podpowiedź. Pojawiła się Nike jako ambicja. I pierwsze, co mi przyszło, a co powtarzałyśmy swego czasu wiele razy, że życie to nie sprint, to maraton. I zdecyduj, jak chcesz się czuć i kim chciałbyś być w życiu, a następnie małymi krokami zmierzaj do tego celu. Jeśli potrzebujesz zajrzeć głębiej w to, co pokazuje się właśnie dla Ciebie, zapraszam Cię na odczyt energetyczny. Indywidualny, konkretny, dla Ciebie, Twojego pola. Jeśli czujesz, że czas coś w sobie przekierować, odzyskać lekkość, wyjść z głowy i wrócić do serca, możecie się spotkać z Kiati na treningu mentalnym. To przestrzeń, gdzie uczysz się żyć w zgodzie ze sobą, nie przeciw sobie. Bo odczyt pokazuje Ci, gdzie jesteś, co Cię blokuje i wskazówki, które ułatwią Ci kroczenie po swojej ścieżce. A trening mentalny to wspólne rozbrojenie tych blokad i zbudowanie nowego podejścia. Takiego, które pasuje do Ciebie, nie do oczekiwań świata.
Jest też opcja, jeśli chcesz wejść jeszcze głębiej i czujesz, że to wszystko sięga dużo głębiej, zapraszamy Cię do podróży do samego źródła poprzez regresję hipnotyczną. Czasem odpowiedzi pojawiają się jeszcze zanim padną pytania. Życzę Ci wszystkiego, co najpiękniejsze podczas tej pełni i w całej Twojej podróży. I do zobaczenia niebawem.